No hej, tu Sophie L P S. No więc tak, yy, po pierwsze mam dla Was informację. Yy, pierwszą informacją jest to, yy, że mój laptop jest w naprawie i nagrywam tabletem, więc te filmiki, no, nie będą już aż takie, no, dobre pod względem y, montacji. Bo będą takie strasznie proste, ale nawet bez muzyki, bo ten tablet to, no, nie jest zbyt dobry, no ale chciałam wam nagrać filmik. Aha, i po drugie, to będzie większość tego filmiku, czyli będę pokazywała nam, wam moje rysunki, ponieważ dużo ogólnie y, ludzi na YouTube y, nagrywa takie o filmiki. No i postanowiłam, że też jakiś nagram, a myślę, że rysuję dość ładnie. Dobrze. To poczekajcie chwilę. Muszę tylko... <clears throat> Nawet nie będę robiła... Nie będę nawet robiła, że tak powiem, ścinek, tylko tak o, bo się będzie później trudno to wszystko wklejało. Ach. O, to to jest taki. <clears throat> Taki o ludzik. Mm, tutaj konie. Oczywiście ja kocham jeździć konno, mam nawet własnego konia. Takie usta. <clears throat> No a więc no. No tutaj chyba nie muszę nic dodawać. Większość ludzi jak ogląda... No, tutaj jest niedokończone, więc ten. Aha, i większość ludzi jak ogląda właśnie to, to jakby to powiedzieć, album na tej właśnie stronie, co przed chwilą pokazywałam z tymi kucykami, robi wielkie, ogromniaste, że tak powiem, oczy. Yy, tu jest, jak kiedyś rysowałam konie. O, dobra, to tam pominęłam, bo tam były takie już też. Yy, tutaj taki pies. Ogólnie kocham rysować psy. Bardzo lubię. I myślę, że mi to nawet dobrze wychodzi. A większość psów jest z nauki rysowania. Też mam taką książkę. Tutaj są sznaucer i dalmatyńczyk. A tutaj też niedokończone. Tutaj ma tutaj taki koń. Ten mi nie wyszedł, bo pysk ma jakiś taki dziwny i oko. Tutaj taki, tutaj też piesek. Chwileczka, tylko znajdę tę stronę, bo tutaj mam takie inne.
Nie będę pokazywała wszystkich, bo to by zajęło też dużo czasu i niektóre też mi się bardzo nie podobają albo są stare. No, to taki. Taki o z kotkiem. No. I, i taki, o, że tak powiem, kotek czy coś. No dalej to już są inne. I jeszcze tylko mam później. Tutaj już są na takich kartkach. Bo no, bo niekiedy nie mogłam znaleźć zeszytów, bo ja często coś gubię. Czy tu mam jeszcze tony tych kartek, więc no, mam ich sporo. Czekajcie chwileczkę. Jak mówiłam, to nie wyjdzie tak jakbym chciała, no ale no. Więc pokazałam wam wasze rysunki. Moje, o Jezus! Moje rysunki. Jeżeli chcecie, abym pokazała wszystkie, to piszcie w komentarzach. Jeżeli macie pomysł, co bym mogła narysować, to też piszcie. Z chęcią narysuję. No i piszcie też, który obrazek wam się najbardziej podobał. No, to pa, pa!